Miasto nie śpi, w telefon popatrzę. Miasto nie śpi, w telefon zobaczę. Kiedy miasto też nie śpi, serce mi bije, jakbym miał walnąć się w krzyż. Jakbym miał walnąć sercem o krzyż. Taki krzyż, jesteś w ciele, ale mi chodzi o krzyż, bo ja w Boga wierzę. Bo ja w Boga wierzę. Miasto nie śpi, a ja fona jestem też patrzony. Czasem z klatki schodowej do głowy mi też wchodzi dym, bo tu jakby coś się gotuje, każdy wie, chodzi mi o szlugi. No, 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 kto wie, ten wie. Ja nie mam fury, nie mam też fejmu, ale mam coś. Prawdę w głos, sił w werblach i własny los. Gram o wszystko, nie o lajki w telefonie. To nie Insta, tu się żyje na ulicznym poziomie.